Siemka kochani, dzisiaj jako kaktus będziemy włamywać się do domów. Dobra, szukamy jakiegoś domu. Dobra, włamiemy się do tego domu, tylko najpierw musimy przygotować zestaw małego włamywacza. Bomba, worek, a drabina może później. Dobra, idziemy, jeszcze nie wiedzą, co ja tam odwalę. Tylko szkoda, że nikogo w domu nie ma. Dobra, idziemy. O nawet kilku sekund nie zdążyłem, a już znalazłem kryjówkę, w której się schowam. Dobra, teraz mów taką manianę, to odwalę, podpalę mu dom i położę milion materacy. Dobra, mam nadzieję, że teraz może ktoś tu przyjdzie. Nie no, to niemożliwe, tak już mu dom zepsułem, a on jeszcze nie przyszedł. Nie no, teraz się zemszczę, okradnę go, tylko nie wiem, gdzie jest bank w tym domu. No widzowie, już tak długo szukam, no nie mogę znaleźć, chyba już idziemy z tego domu, bo tu nie ma sensu. Dobra, teraz w tym domu będziemy straszyć, może teraz ktoś wreszcie będzie chciał się ze mną pobawić. No nie, nie mówcie mi, że to też nikogo nie ma. Dobra, tu się schowam, może nikt się nie skapnie. Dobra, oczywiście puszczamy bombę.
Nie no, mam już tego dosyć, znowu nikogo nie ma, to Brookhaven jest tak nudny, że już mam tego dosyć. Nie ma już żadnej poszlaki życia w tym domu. Dobra, miarka się przebrała, okradnę ten dom z pieniędzy. Może teraz wreszcie ktoś przyjdzie, a jak nie to już się poddaję albo zmienię serwer. Nie no, nie wytrzymam, no nie ma nikogo kompletnie. O, zniknął ten dom, pewnie go usunęła, bo okradłem ją z pieniędzy, ha ha ha. Dobra kochani, zmieniłem serwer, bo na tamtym praktycznie nikt nie chciał się wygłupiać. Dobra, mam inny dom i w nim akurat ktoś jest, więc jest fajnie i może wreszcie nam się uda. Dobra, wyszła, ale nie będzie tak łatwo. X D co tu się odwala, dlaczego cały czas ktoś ginie? Dobra kochani, w tamtym domu niestety nie udało mi się, więc chcecie drugą część z kaktusa w Brookhaven.